Siema! Dzisiaj taki krótki film o awarii szyby w Renault Megane 3 Grandtour Kombi. Szyba lewy przód, czyli kierowca, no bo to wersja europejska. Jeśli wyszukujecie, no i są właśnie Angliki, no to <laughs> lewy przód, no to to będzie pasażer i to się trochę różni. Tam widziałem inne przyłącza są chyba do silnika. No i generalnie pięknego poranka, przedwczoraj chyba, nie, w sumie to wczoraj. Jadę rano, opuszczam sobie szybę, no bo trochę rosa była, nie, no to żeby uszczelki mi wytarły to mokre szyby, no to ja opuściłem i podniosłem, no i wszystkie się podniosły z powrotem, a szyba tutaj kierowcy zblokowała się w dość śmiesznej pozycji, mianowicie tak mniej więcej pół na pół, szła kawałek w górę i potem opuszczała się w dół. Myślałem, że to problem elektryczny z przyciskiem, ale okazało się, że nie. Wydaje mi się, że tam jest jakiś komputer, który po prostu tym sterował, no i jeśli wyczuł, że silniczek ma za duży opór, no to odłączał zasilanie, znaczy nie odłączał, dawał szybę troszeczkę w dół i odłączał zasilanie. No i tak się stało z tą szybą. W zasadzie to nie wiem dlaczego, coś się przeskoczyła, zblokowała. Myśleliśmy, że podeszła pod złą gumę przy lusterku, że to jest tylko ten problem, ale otóż później, nie wiem co tam, coś przeskoczyło, podczas naprawy okazało się, że mechanizm się wygiął, tam jest taki mechanizm nożycowy, jedna z końcówek jakby tych nożyc. Nie mam ładnych zdjęć porobionych, ten film będzie raczej w formie takiej opowieści właśnie, bo staraliśmy się, żeby jak najszybciej to ukończyć, bo robiliśmy to wczoraj wieczorem późno, było zimno, więc raczej taka właśnie opowieść i będę na jakichś screenach czy zdjęciach zaznaczał wam, o co mi chodzi. No i jedna z tych końcówek się trochę wygięła, no i musieliśmy wyjąć cały ten mechanizm i go naprostować, tak w skrócie, i dopiero to pomogło. I tak, i po kolei co właśnie zrobiliśmy. Najpierw trzeba było zdjąć boczek tapicerki z drzwi kierowcy. Tam jest kilka śrubek, torksy, nie jest to jakoś bardzo zaawansowane. Jak dobrze pamiętam, mniejsze są na T15, a większe na T25, ale nie jestem pewien. Jedna jest z boku, jakbyśmy tak otworzyli drzwi, no to tak blisko zamka można powiedzieć. Dwie są od samego spodu. Jak odkręcimy tą z boku i te dwie od dołu, no to jak jeszcze mamy klamkę tą wewnętrzną, tą takie cięgno właśnie do otwarcia drzwi, no to za tym mamy zaślepkę, jakimś płaskim krętakiem można podważyć i tam też odkręcamy i wydawałoby się, że to jest wszystko, ale przy lusterku mamy taki kawałek, nie wiem jak to się nazywa, jakiegoś plastiku. Jak to delikatnie odhaczymy i zdejmiemy, to tam jest jeszcze jeden torks właśnie i to należy odkręcić i to by były chyba wszystkie śruby. Chodziło mi dokładnie o tą część przy lusterku. Ja właśnie tak od brzegu, od dołu próbowałem płaskim wkrętakiem podważyć cały ten boczek. No i on wtedy właśnie wychodzi z tych zaczepów. I z tego co mi się wydaje, widziałem to też na jakimś filmiku chyba w wersji brytyjskiej, trzeba to podnieść lekko w górę, całą tą tapicerkę. No i w zasadzie no to to mamy. Co nam tam będzie łączyć te drzwi z boczkiem? No oczywiście od dołu żaróweczka, no to jest tylko plus minus, można ją odłączyć bez problemu.
Cięgno klamki, to jest linka w pancerzu najprawdopodobniej. Można albo wyjąć linkę chyba, albo my wyjęliśmy całą właśnie klamkę. No i przewody od sterowania właśnie szybami, lusterkami i tak dalej, to też odłączamy. No i w zasadzie dostaliśmy się do części metalowej drzwi. Boczek udało się zdjąć. Klamkę się wyjmuje z cięgnem, żaróweczkę się wyjmuje. Ten tutaj panel sterowania da się odłączyć. Zdjęliśmy silnik. Tutaj taki jest cały. O, on jest po tej stronie drzwi. Tam żaróweczka. Zdjęliśmy silnik po to, żeby ręcznie można było ruszać szybą. Tutaj odkręciliśmy. Była szyba na dziesiątkę przykręcona. Tutaj właśnie ta klamka wisi. No i poruszaliśmy. Okazało się, że szyba wyskoczyła. Tu podeszła jakaś guma. I nie widzimy pozornie nic, ale są dwa takie jakby wygłuszenia, takie materiały z tworzywa, takie jakby pianki. Jak je zdejmiemy, no to mamy właśnie dostęp do szyby i do mechanizmu. No i tam to właśnie widzimy. Aha, no i z przodu na drzwiach mamy taką czarną jakby skrzynkę. To jest taki silniczek, on jest chyba na trzech też jakichś torksach, jak się nie mylę. I on ma takie jakby zębatą końcówkę, taki jakby trybik, trochę coś jak, nie wiem, jak jakaś piła. I tam ten mechanizm nożycowy ma takie zęby, no i właśnie ten silniczek obraca tymi zębami, to się tak zazębia z tym nożycowym. Ja akurat tutaj takiej technicznego słownictwa nie mam, mówię to tak intuicyjnie. No i na takiej zasadzie to chodzi, nie? Szyba jest tak jakby na sztywno do prowadnicy przykręcona, tej takiej długiej, płaskiej, metalowej, a końcówki nożyc ślizgają się po tej prowadnicy, one są w taki plastik wbity. No i tak chodzą po tej prowadnicy. Na środku jest takie kółko, jedna część tam jest właśnie przymocowana, no i tak ten mechanizm nożycowy jest przykręcony do drzwi. Tam chyba na nasadową dziesiątkę po prostu. Przy okazji widzimy taki głośnik szerokopasmowy. To jest już taki szerokopasmowy, ale okrągły. Po prostu jest dołożona ta kopułka. Kiedyś były takie jajowate stosowane w samochodach bardziej. No żeby tu się dostać, trzeba w ogóle takie dwa wygłuszenia zdjąć, bo całkowicie to jest jakby zabudowane i mamy dostęp tylko tutaj i tutaj. Jest dość ciemno, ale mamy tutaj latareczkę wrzuconą i tak ten mechanizm wygląda. Prowadnicę. No akurat w naszym przypadku zacinanie się szyby to była kwestia mechaniczna, a nie elektryczna. No, ta guma podeszła, nie? Szyba zaczęła wchodzić nie w to miejsce, coś przeskoczyła. Za gumę, za uszczelkę i dlatego nie chciała iść do góry, silnik nie miał siły. No a że on jest najprawdopodobniej sterowany komputerowo, no to po prostu zamiast przepalenia bezpiecznika po prostu zatrzymywał pracę i cofał z powrotem o kawałek. Dlatego szło opuścić, a nie szło podnieść. No i próbowaliśmy właśnie na tych otwartych drzwiach szybę góra-dół i tam jakby latały całe drzwi, tam ewidentnie coś kaczyło. Najpierw próbowaliśmy przestawić szybę, żeby chodziła prosto, bo sama szyba chodziła dość ciężko. Zauważyliśmy, że tam jakaś uszczelka właśnie podeszła, ale okazało się, że to nie to. Trzeba było wyjąć cały mechanizm.
Gdzie tu chyba tu.
Aha, tu. O, dobra.
I też trochę wzorowaliśmy się na innym filmiku na YouTubie, ale tam on akurat był z wersji hatchback chyba, a nie z wersji kombi. No i tam pan mówił, żeby wyjąć cały mechanizm najlepiej, no i to zrobiliśmy przez tą dolną dziurę pod głośnikiem.
Jest tutaj przykręcona, a z drugiej strony jest tutaj. No jak szyba jest przykręcona, to trzeba ją tak przesuwać góra-dół, żeby tutaj się śruba pokazała. Trzeba oczywiście to tworzywo zdjąć. No to mechanizm mam wyjęty. No to co było przyczyną problemu, no to jest to oczywiste. Powyginana jest ta blacha. Przy jakiejś naprawie prawdopodobnie ktoś to tak powyginał. No i tutaj wyskoczył ze ślizgu plastikowego i szyba nie chodzi płynnie. Żeby ten mechanizm wyjąć, trzeba trochę pokombinować. Wyjmuje się go przez ten pod głośnikiem. Trzeba go przekręcić do góry nogami wewnątrz drzwi i wtedy on wychodzi. No i przesuwać te ślizgi tak, żeby mocno go nie naprężać i nie giąć. No i co? No teraz wyprostuję tą blachę, poskładam to z powrotem tak, żeby miało ręce i nogi i zmontuję. Wyprostowane. Oczywiście młotek, kombinerki, wyprostować wszystko. No i pozostało włożyć do samochodu. Mechanizm jest włożony, przekręcony do góry nogami. Trzeba go przekręcić do góry nogami, wtedy on przez ten otwór wchodzi. Oczywiście trzeba najpierw włożyć prowadnicę, tą najdłuższą, przesunąć ją, włożyć tu do środka, podnieść do góry, zgiąć go, ścisnąć te ramiona, żeby one weszły do góry i prowadnica weszła.
Swoją drogą jest tam głośnik szerokopasmowy. Nie jest aż taki zły, ale nie jest też aż taki dobry. Może kiedyś wymienię, ale na razie mi odpowiada. Nie jest aż tak zły, jakby się mogło wydawać. No i dobra, wracając do tego mechanizmu. Jak odkręcimy sobie szybę, tam na górze mamy takie zaślepki i jak je zdejmiemy, to mamy dostęp do śrub od szyby, ale możemy też tą szybę opuścić, jeśli ona nie jest zblokowana. No i taką jedną dziurą tam możemy dojść do lewego zaczepu szyby, a tą dziurą pod głośnikiem do prawego trzymającej szybę. Teraz mamy szybę opuszczoną, tu mówiliśmy o tym jednym mocowaniu, no a tu jak jest opuszczona, no to tutaj widzimy to z drugiej strony, nie? O, do takiej tej. Sprawdzamy ręcznie, jak ona chodzi. Idzie w miarę?
W miarę idzie.
No ten silnik też oczywiście zdjęliśmy wtedy do wyjęcia tego mechanizmu, no i okazało się, że coś źle wskoczyło, no i się wygięła końcówka z tych nożyc. Wyjęliśmy cały mechanizm, tam trzeba się trochę nasiłować, nie wiem czy nie częściowo do góry nogami nawet, no i przesuwać po prostu te prowadnice, żeby ten mechanizm nam ładnie wyszedł. No i wyprostowaliśmy go kombinerki, młotek i madło, prostowaliśmy po prostu przez wciśnięcie w imadło, trochę kombinerkami, trochę młotkiem, tak żeby był prosty i się ładnie schodził. Tak w dużym skrócie, nie mam właśnie tego nagranego, no ale po prostu chodziło o to, żeby to wyprostować. No i na to kółeczko, na środek tego mechanizmu nożycowego daliśmy troszeczkę tawotu. Generalnie no tam w nowych samochodach nie ma smaru, jak są te podnośniki nowego typu, no ale tu jest troszeczkę starszy, no i kapka smaru myślę, że nie zaszkodzi. Chociaż ja też specjalistą nie jestem, ale dobra. I tam trochę tawociku, trochę też zwykłego oleju po prostu samochodowego w celu smarowania. I też na te prowadnice, gdzie plastik chodzi w metalu, nie mieliśmy specjalnego smaru, no ale też trochę oleju.
No i tam to zostało delikatnie nasmarowane, naprostowane, no i to z powrotem poskładaliśmy i po ustawieniu szyby równo działało. To brzmi łatwo, ale rzeczywiście, żeby wyjąć ten mechanizm i go wyprostować, było trochę roboty. Tym bardziej, że te drzwi są no dość zabudowane i mamy tylko te dwa otwory, żeby się tam dostać i nimi musimy właśnie ten mechanizm włożyć. No i tak to wyglądało u nas z tą zacinającą się szybą. W skrócie to tyle. Mam nadzieję, że to w miarę omówiłem. Tak jak mówię, nie mam jakichś tutaj filmów z roboty bezpośrednio, ale mogę jeszcze pokazać efekt końcowy. Takie właśnie kombi, szyba kierowcy. No właśnie stereotyp psującej się elektryki w Francuzach. Też myślałem, że to prędzej coś elektronicznego, że przycisk nie działa albo coś, a tu się okazało, że to mechanika. No tak jak widzimy, teraz się opuszcza i podnosi się bez problemu. Chodziło mi dokładnie o tą część przy lusterku. Tu jest jeszcze jedna śruba. Chodzi bardzo ładnie. Zastanawia mnie tylko szyba pasażera, bo tak jak słyszymy, ona wydaje się chodzić delikatnie jakby trochę troszeczkę gorzej i się zastanawiam, czy z nią też nie będzie się coś działo. Ale no w każdym razie naprawa się udała. Teraz na te bardziej deszczowe i bardziej chłodne dni, no to się przyda. Jeszcze odkręcałem śrubkę tutaj, ale mi się wydaje, że ona nie jest potrzebna do zdjęcia boczku. Nie przedłużając, dziękuję za oglądanie. Myślałem, żeby tego filmu nie wstawiać, ale stwierdziłem, że zrobię krótki komentarz, bo mimo że nie mam nagranej całej roboty, no to może komuś to jednak pomoże.